Czy kiedykolwiek albo gdziekolwiek uchodziło za niesłuszne miłować Boga z całego serca, z całej duszy, w całej myśli, a bliźniego jak siebie samego? Występki przeciw naturze wszędzie i zawsze zasługują na potępienie i karę, jakie były na przykład grzechy sodomitów. Gdyby nawet dopuszczały się ich wszystkie narody, tak samo uznawane by były za zbrodnie wobec prawa Bożego ponieważ ludzie nie zostali stworzeni, ażeby w ten sposób ze sobą obcować. Gwałci się więc łączności, jaka istnieć winna między nami i Bogiem, gdy tak zwrodniała rządza kazi się naturą stworzoną przez Boga. Występków zaś, które wykraczają przeciwko obyczajom ludzkim, unikać należy w zależności od tego, jak się te obyczaje różnią między sobą, ażeby żeby Układ wiążący ze sobą państwo czy naród na mocy jakiegoś obyczaju czy prawa nie został pogwałcony przez zachciankę jakiego obywatela czy przybysza. Czymś szpetnym bowiem jest zawsze część niedostosowana do swej całości. Jeżeli jednak Bóg coś gdzieś nakaże wbrew zwyczajowi lub układowi jakiemukolwiek, to choćby tam nigdzie nie robiono czegoś takiego, robić to należy i wznowić, jeżeli poniechane zostało, i ustanowić, jeżeli w ogóle ustanowione nie było. Wolno przecież królowi w państwie, w którym rządzi, rozkazać to, czego nikt inny przedtem, ani on sam nie nakazał, i porządkowi społecznemu sprzeciwi się nie ten, kto go posłucha, lecz ten, kto go nie posłucha. Bo to, żeby słuchać królów, jest właśnie naczelną zasadą w państwie. O ileż bardziej tego Boga, władz wszelkiego stworzenia, słuchać należy we wszystkim, co nakazuje, i służyć mu bez wahania. Jak bowiem wśród władz w społeczności ludzkiej wyższa władza żądać może posłuszeństwa od niższej, tak Bóg żądać może od wszystkich.